Jesteś początkującym strzelcem, który chce zacząć nosić broń, ale nie wiesz, jak się do tego zabrać? A może doświadczonym i denerwują Cię kabury, które non-stop Cię uwierają? Pokażemy Ci tutaj asortyment, który pomoże Ci wygodnie tą broń przenosić. Temat przenoszenia broni, a raczej noszenia broni to jest temat rzeka, jak dobrze wiemy. Często jest to problematyczne, kabury są niedostosowane, są niewygodne, a różne rozwiązania mają swoje wady, jak i zalety. My tutaj chcielibyśmy pokazać rozwiązania, które my posiadamy u siebie. Zamiast kabur mamy torby, jak i nerki, które pozwalają nam przenosić nawet takiego full size'a bardzo wygodnie. Głównie za sprawą takich oto uniwersalnych kabur montowanych do nerek czy plecaków. Załóżmy, że mamy taki pistolecik, to jest CZKP-10 full size, także dosyć już duży pistolet, pełnowymiarowy. Pokażemy, że da się to łatwo i prosto przenosić za pomocą takiego wkładu. Wszystkie nerki z 5.11, tak jak i nerki z Tasmaniana, są przystosowane do przenoszenia tej broni, co znaczy, że mają w środku rzep pozwalający nam na zamontowanie takich rzepowych paneli. Mamy tutaj pierwszą nerkę. Tak jak widzicie, że w środku jest tutaj rzep, do którego można sobie przylepić ten właśnie akcesoryjny element, którym jest kabura. Wsadzamy sobie to po prostu do wewnątrz. Przyklejamy, mamy już element zamocowany. I teraz wsadzamy sobie nasz pistolet do środka. Tutaj mamy pierwszą nerkę, w tym przypadku 5.11. Tak jak widzicie, ma ona zamocowany właśnie rzep od środka. Także pokażemy teraz, w jaki sposób się to montuje. Pierwsze co, naszą uniwersalną kaburę trzeba doregulować do wymiaru naszego pistoletu, czyli otwieramy sobie tą kieszonkę i montujemy pistolet. W zależności od tego, czy mamy latarkę, czy inne elementy, troszeczkę to inaczej będzie działać. Teraz mamy zamocowaną klamę i przechodzimy do montażu. Tutaj montaż tak naprawdę dowolny, jeśli chodzi o ustawienie pistoletu. Jeśli mamy już taki duży pistolet, no tutaj będziemy musieli wsadzić go pod kąt. Po zamocowaniu kabury wygląda to w ten sposób. Niestety pistolety tego rozmiaru muszą być tutaj ładowane już pod kątem. Jeśli mamy pistolet mały, jakiegoś kompakta, to możemy go ładować nawet pionowo. Tutaj niestety pod kątem. Mieści nam się tutaj pistolet nawet z wpiętym magazynkiem, także wygląda to w ten sposób. Możemy go łatwo sobie dobyć i schować. Co nam to zapewnia? Broń jest blisko ciała, mamy tutaj przestrzeń na inne rzeczy, także nerka dalej jest funkcjonalna. Nie jak w niektórych rozwiązaniach, tutaj dalej mamy dostęp do reszty asortymentu. Pistolet sobie zamykamy.
Jest on tak naprawdę niewidoczny. Nie jesteśmy w stanie tutaj określić, co w tej nerce się znajduje. W zależności też od koloru, na przykład w przypadku koloru czarnego tutaj praktycznie w ogóle nie jesteśmy w stanie określić, czy dana osoba ma przy sobie broń. Tutaj mamy już dużo większą nerkę. Tasmanian Tiger, nerka specjalnie przystosowana do przenoszenia broni. Charakteryzuje się ona różnymi segregatorami w środku, dzięki którymi można tutaj wsadzić magazynki, czy też inne elementy, przybory do broni. Pozwólcie, że to sobie troszkę przełożę. I pakujemy naszą klamę do środka. Ta nerka już pozwala nam na zamocowanie tej broni bardziej pionowo. I wygląda to w ten sposób. Jest to praktycznie niewidoczne rozwiązanie. Pistolet wyjmuje się zwyczajnie, standardowo tutaj do góry. A również oprócz samego pistoletu od frontu mam tutaj miejsce na magazynki, czyli mogę sobie od razu władować tutaj kilka swoich magazynków, żeby być gotowym na jakąś dłuższą wymiankę. Tak to wygląda, są one bezpieczne, nie majtają się, nie latają, dobycie jest proste i również możemy korzystać wtedy z reszty miejsca w nerce, także mamy dostęp też do innych rzeczy, nie tylko do samej broni. Jeśli natomiast wybieramy się na przykład na strzelnicę, dobrym rozwiązaniem są praktyczne walizki, czyli wyścielone mięciutkie briefcase'y do przenoszenia tej broni. W środku, tak jak i wcześniej, mamy rzep, czyli chcąc sobie skonfigurować tutaj pod siebie tego briefcase'a, montujemy sobie albo w ten sposób, albo poprzecznie pistolet. Mamy go teraz bezpiecznie zamontowanego. Możemy tutaj również dokładać inne ładownice na magazynki, tak żeby mieć już taki gotowy tak naprawdę briefcase do przenoszenia broni gdzieś tam na strzelnicę.
Jeśli mamy mniejszą klamę, tutaj również mniejsze nerki. Tutaj coś typu full size nam się nie zmieści, ale coś pokroju na przykład 19 małej, 43X, czy tym podobnych rozwiązań, tym podobnych pistoletów, tutaj nie ma problemu z wsadzeniem i z przenoszeniem tej broni. Broń możemy również przenosić w plecakach i tutaj akurat rozwiązanie 5.11 są najlepsze. Mamy tutaj dostęp do specjalnej wewnętrznej komory. Ta wewnętrzna komora również posiada od środka rzep. Możemy wsadzić tutaj ten specjalny insert i broń przenosić skrycie w środku tej kieszeni. Nie widać tak naprawdę, co tam w środku jest, także w razie konieczności użycia możemy łatwo ten pistolet sobie dobyć. Nerki z Tasmaniana posiadają rzep również na środku często. Oprócz samego rzepa mamy tutaj też mole, także możemy również kaburę na mole wsadzać, albo jakieś też ładownice. Tutaj również akurat dedykowana pod to rozwiązanie kaburka, także przylepiamy, przyrzepiamy, wkładamy nasz pistolet i zamykamy. Jak widzicie, tutaj również pionowo udało mi się zamontować pistolet. Delikatnie wystaje, natomiast w tym przypadku to nie problem. Akurat lepiej jest, jeśli jest on ustawiony do góry, łatwiej się tą broń dobywa. Tak jak widzicie, przenoszenie broni nie jest aż tak problematyczne, jak niektórym się wydaje. Jest dużo na rynku rozwiązań, które pozwalają nam wygodnie i bez problemu przenosić naszą ulubioną giwerę. Po resztę asortymentu zapraszamy na 4Tactical, gdzie link znajdziecie w opisie. Również zapraszam do sklepu stacjonarnego, najlepiej z bronią, gdzie będziemy mogli dopasować coś pod Was, także zapraszamy.